Oczywiście nagrywanie. Już się za tym stęskniłem jak najbardziej.
Wróg na horyzoncie!
Skarn, Flam.
Dobra, weźmy, zróbmy z nimi porządek.
Nieprawidłowy cel.
Animus. Do ataku! Nostro, Mastodon.
Kurde. Ja nienawidzę tego czaru.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Sam osobiście nie potrafię go rzucać, ale jeżeli
Twoi podwładni giną.
walczę przeciwko
Cel poza zasięgiem.
Vermithrax. Do ataku!
właśnie tym Jamesa, to... Jezu, nienawidzę tego czaru.
Domine, Vas.
Twój mag został zaatakowany.
Są moi podwładni? Tutaj leżą biedaki.
Zniszczę cię.
Zabijcie tego troga.
Vas, Animus, Doppler, Domine.
Dobra, przegrywam to.
Twój mag został zaatakowany.
Bogich, Nostro.
Nie wyglądasz najlepiej. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dzięki.
Nostro.
Za to go lubię, że on mi mówi, kiedy nie wygląda najlepiej.
Animus, Mor.
Chodźcie.
Klaatu, Natrak.
Twój mag został zaatakowany.
O, Malachir! No. To nic.
Ferox, Klaatu, Niktu, Vas.
Dobra, on się regeneruje pomału.
Domine, Niktu. Klaatu, Priora Domine, Vermithrax, Culpa, Saxo.
A ja stworzę tyle piromanów, że to po prostu będzie rzeź.
Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe.
Prawdziwa rzeź.
Elimi, Danorum, Kentetsu.
Ogólnie ile jeszcze mi zostało? To jest kampania Pyro.
Mastodok, Saxo, Vermithrax, Rixa.
To już jest przedostatnia kampania. Wow. Fajnie. Niedługo już się skończy ta seria, która i tak w ogóle nie jest oglądana.
Diem, Vermithrax, Elimi, Vas.
Tak. Z Stratosem to będzie prawdziwy problem.
Ferox, Santo, Culpa, Rixa.
Ale co potem?
Jesteście grupą 1. Domine, Nat, Domine, Domine.
Co będzie po nagraniu już całej tej serii? Co będzie następne?
Diem, Niktu, Vas.
Nie mam pojęcia. Myślałem przed chwilą, że mam mikrofon wyłączony i gadam na próżno.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany.
Na szczęście tak nie jest.
Grupa 1. Jesteście grupą 2. Do ataku!
Nieprawidłowy cel.
Idź tam szybko, pozabijaj te głupie miotacze, czy jak one się tam,
Elimi.
Nieprawidłowy cel.
flumoksy.
Diem.
Wróg na horyzoncie!
Grupa 2. Grupa 1.
No jeny.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Nie no.
Twoi podwładni giną.
Nienawidzę tego. Nienawidzę tego.
Grupa 2. Grupa 1.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Nienawidzę.
Diem. Gaza. Dotte.
Tarm. Kazan. Saxo. Kulpa. Grupa 2.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Idźcie tego flumoksa zabić.
Do ataku! Animus.
Zniszczę cię.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Animus. Ferox. Bovis. Niktu. Zniszczyć ten budynek.
I zniszczyć ten budynek.
Nieprawidłowy cel. Nieprawidłowy cel. Cel poza zasięgiem.
Dobrze. Cześć Grakus.
Masło.
Chodzący stalagmicie.
Nag. Gaza.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Nie umierajcie!
Grupa 1.
Twoi podwładni giną.
Notepsu. Danorum. Vas. Tar.
Ja nie wierzę, co ile oni mają ten czar.
Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe.
Vermigras. Grupa 2. Chrońcie mnie. Grupa 1. Formować falangę. Diem. Tarde.
Dobra, wy mnie jeszcze o tyle chronicie.
Vas.
Myślałem, że to deszcz pada. Nie chce mi się iść do szkoły w deszcz. W sumie jadę autobusem, ale
Vermigras. Gotte. Culpa. Tarn. Jesteście grupą 1.
komu by się chciało. Deszcz jest niefajny.
Diem. Gaza. Animus. Gaza. Animus. Nostro.
Jakie są w ogóle moje cele? Dynamo pyrodrauliczne musi przeżyć. Sprawa 10 niewolników, pokonaj Charlotte i Grakusa.
Glorum. Culpa. Diem. Priorativ.
No spoko.
Verato. Kla. Grupa 2.
Tego ogniota można by leczyć.
Grupa 1. Culpa. Róg. Flam.
Manahiry 4 są, 4 są.
Ferox. Saxo.
Chodźcie, niewolnicy. Którzy należą do mnie, ale i mogą się przeteleportować. Jakie to jest wkurzające.
Za mną.
Wróg na horyzoncie!
Za mną.
Grupa 2. Grupa 1. Grupa 2.
Za mną.
Wróg na horyzoncie! Cel poza zasięgiem.
Elil. Kazan.
Gdzie ty mnie tutaj skałami rzucasz, ty podstępny flumoksie?
Priorativ. Niktu. Vas.
Pudło. Uniki jak z Matrixa.
Opór tylko powiększy twoje cierpienie.
Zamknij się.
Do ataku! Masło.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Ciebie zaboli trochę bardziej niż mnie.
O Jezu, niewolnicy. Przecież to są papierki. Nie umierać.
Chrońcie mnie!
Patrzcie.
Wróg na horyzoncie!
Notepsu.
Zapomniałem o niewolnikach, oni muszą przecież przeżyć.
Notepsu.
Grupa 1. Grupa 2. Flam. Ferox.
No w sumie nie wszyscy, tylko jeden. Ale wolę nie marnować duszy żadnego z nich. Dobrze, i potem... Co mamy później po drodze? Możemy przejść tamtędy i do ołtarza Grakusa.
Grupa 1. Grupa 2.
I tak chyba będzie ok. Gdzie są ci niewolnicy? Gdzieś z tyłu. Gdzieś z tyłu. Dobra, już idę do was. Nie martwcie się. Mam tutaj ostatniego, a nawet trzech, którzy po prostu będą się bić o to, który ma tam wejść. Tylko
Twój budynek został zaatakowany.
ten, co zostanie żywy, wejdzie. Nie, no tak nie będzie.
Grupa 1.
Twój budynek został zaatakowany.
Niktu. Bovis. Bovis. Jesteście grupą 1.
Cześć, piromanie. Czy ja mogę tędy przejść? Chyba mogę. Budynek jest atakowany. No niestety, no. Co ja zrobię? No nic nie zrobię. Muszę tutaj niewolników odprowadzić. No, są tam. Idą z piromanami. Jak tam oni w ogóle zabijają? 0, 0, 0, 1, 2, 0, 1, 3, o, 7,
Twój budynek został zaatakowany.
Grupa 2.
4, 5. No też.
Grupa 1.
No i gdzie są ci niewolnicy? O!
To wystarczy.
Misja wykonana.
Cieszę się.
Doprowadziliśmy dość niewolników do dynama, ale jego uruchomienie wymagało czasu.
Jaja sobie robisz. W te 4 minuty to już zdążę ich załatwić.
Twój budynek został zaatakowany.
Grupa 2.
Twój budynek został zaatakowany.
Nie troll, ogniot. I chyba atakują ten budynek.
Lorum Domine.
Nie ten przy ołtarzu, na szczęście.
Twój budynek został zaatakowany.
Idźcie to zniszczyć.
Zniszczyć ten budynek.
Ogniot. Twój budynek został zaatakowany.
Tak, zabijaj. Już dokończę za ciebie, bo zostało ci to przerwane. Twoja wypowiedź.
Twój budynek został zaatakowany.
Twój budynek został zaatakowany, twój budynek został zaatakowany. Jezu, co go tam atakuje? Flumox?
Twój budynek został zaatakowany.
Nie, tam nie mam pojęcia.
Tamten, o właśnie, tamten.
Twój budynek został zaatakowany.
No, przez dwa flumoksy. No, przyspieszenie wam się skończyło, co?
Nieprawidłowy cel.